Ranking, jak bardzo bym się bała, gdyby to coś leżało na moim czole. Ja pierdzielę. Czekajcie. Dobra, dam piąteczkę, bo się boję, że będzie coś gorszego. Dobra, trójka, trójka. Jedynka. Mucha to co tam? Mucha dużo razy leżała na moim czole i miałam wyrąbane. No, biedronka to samo. Dziewiątka. To jest żuk chyba, tak? Żuk to jest piątka. Bez przesady, żuków się aż tak nie boję. Takiego pająka to ja miałam i ja go trzymałam normalnie na rękach. Później mój brat mi powiedział, że pająki gryzą. Aha, dzięki. Aha. No, okej. Pająka jakbym miała na głowie, to chyba bym narobiła w gacie. Tutaj damy szóstkę. Łe! Czwórka. <laughs> No, bez przesady, dobra, siódemka. I uwaga, ósemka. Mrówki. Też mrówki to takie neutralne dla mnie.